Portal Trudne Relacje Pacjent-Lekarz. Szkolenie w systemie e-learning. Definicja komunikacji. Według definicji komunikacja interpersonalna jest psychologicznym procesem, dzięki któremu jednostka przekazuje i otrzymuje informacje podczas kontaktów z innymi jednostkami. Mową, mimiką, pantomimiką i intonacją głosu przekazujemy sobie określone informacje.
Po pierwsze, nie jest pan za stary. A po drugie, jeżeli nie zacznie pan się stosować do zaleceń, to nie skończy się to dobrze dla pana zdrowia, a nawet życia.
Panie doktorze, czy jest coś, co mogę zrobić, żeby pomóc tacie?
W zasadzie nic już nie trzeba robić.
Natomiast jeśli chodzi o napoje energetyzujące, no to nie mam o nich najlepszego zdania, ale bardzo chętnie zapoznam się z artykułem, o którym pan wspomniał. Jeśli mógłby mi pan zapisać adres strony internetowej.
Pana zadaniem będzie wsparcie żony w całym tym procesie i dbanie o to, żeby jej samopoczucie nie pogarszało się.
Pacjent terminalny ma prawo do zadawania pytań. Jego rodzina też powinna wiedzieć, jak będzie wyglądał ostatni etap choroby.